Rodzicu, a przede wszystkim panowie, bo to się trochę nas tyczy, bo my tak mamy wrażenie, że my musimy tak dzieci, wiecie, trzymać w ryzach, dyscyplina, wszystko i tak dalej. Dużo jest w tym prawdy. Ja też tak myślałem, też tak myślę momentami, ale i teraz myślimy, jeśli trener jest taki, to no to super, to on mi dziecko wychowa, prawda, w cudzysłowie. Rodzicu, myślę, że, bo to też się tyczy mam, bo mamy z kolei mają takie kwestie, że taki ostry ten trener, trochę nie bardzo taki, że jak on tak może do tych dzieci mówić, tak wprost i tak dalej. Wiecie, nie znam wszystkich trenerów, nie wiem, jakie ci trenerzy mają zachowania, bo każdy z nas jest inny. Inaczej zostaliśmy wychowani. Między innymi mówi to fakt o tym, kiedy na przykład mamy spór w domu, to na przykład w jednym domu, jak był spór, jak byłeś dzieckiem, na przykład rzucano talerzami, bito talerze, krzyczano, machało się rękami, a w drugim domu siadało się, rozmawiało przy stole. Było tak, przeciw i zawsze do czegoś się dochodziło. Były takie momenty. I teraz sobie wyobraź, te dwie rzeczy się spotykają, prawda? I teraz pytanie, kto ma rację? Kto ma rację, prawda? No, z etycznego punktu widzenia, no to ten, który siadał i rozmawiał, prawda? Bo to było jakby rozmowa etyczna, w sensie, że dobrowolna, tak naprawdę z szacunkiem przede wszystkim, z wysokim, ze spokojem emocjonalnym, gdzie na spokojnych emocjach możemy bardzo sobie na dużo pozwolić rozmyślań i takich dobrych rozmyślań, nazwijmy to dobrych, czyli skutecznych, które nam coś zmienią na dobre. O to mi chodzi, prawda? Bo dzięki cybernetyce nauczyłem się jednej rzeczy, że słowo na przykład chytry jedni uznają jako za taki żarcik, jak mówię chytry lis. Jedni za żarcik, a dobra, bo ja jestem akurat z Mazur, z Ełku i tam jak się to mówiło, to było takie, to nie było negatywnym wydźwiękiem, ale przyjeżdżając tutaj na Pomorze, do Koszalina, mówiąc do kogoś chytry lis, ta osoba się na mnie oburzyła. O co chodzi? Dlaczego mnie tak nazwałeś? Wręcz była, wiecie, o co chodzi. Dlatego teraz, słuchajcie, bardzo często i wy też o to dbajcie, kiedy z kimś rozmawiacie, z partnerem, z dzieckiem, z szefem, z pracownikiem, kimkolwiek, jeśli mówicie, definiujecie jakieś słowo, jakieś zachowanie, to dokładnie to otwarcie powiedzcie. O co chodzi, co to znaczy według ciebie. Bo bardzo często właśnie są takie, słuchajcie, schematy, kiedy ludzie mają pretensje o coś, a tak, znaczy inaczej, kłócą się niby o to samo, kłócimy się o tą butelkę wody, ale ja uważam, że ta woda jest zła, bo ja wiem, że ta woda stała tydzień, a ja przyszedłem przed chwilą i ja widzę, że ta woda stoi i nie wiem, ile stoi, ale uważam, że ta woda jest dobra. I kto ma rację? Obydwoje mamy rację, bo wiem, że ta woda jest, tak, ona tutaj stoi, uważam, że dobra, ale ktoś ma większą na przykład wiedzę i widzi to dalej. I słuchajcie, albo większą, albo inną wiedzę, albo ktoś jeszcze z daleka powie, ale tam słońce świeciło cały dzień, ona była w plastikowej butelce. No i jeszcze.
Powiem tobie w ten sposób. Zawsze zdefiniuj, o co tak naprawdę, o czym rozmawiacie. I <laughs> mój kolega, jeden Kamil, bardzo fajną rzecz mi powiedział ostatnio, że brak argumentu to też jest argument. Nie, to nie jest argument. To nie jest argument, brak argumentu, słuchajcie. Bo jeśli z kimś rozmawiasz na poważny temat i on mówi tak, bo tak, no to w tym momencie ta rozmowa, według mnie, teraz trochę narzucę swoje zdanie, mówię otwarcie, więc jeśli nie chcesz być narzucony, to już wyłącz te wideo w tym momencie. Ale według mnie, jeśli ktoś mówi tak, bo tak, to nie ma sensu dalej rozmawiać, bo w tym momencie ta osoba nie bazuje na faktach, na skuteczności, na pewnego rodzaju prawdzie subiektywnej, która jest potem prawdą obiektywną, bo się okazuje, że robi się tak, że tak powiem, według ogółu. Okej, wiem, że jak nie robię tak jak wszyscy, nie chcę tak jak robić. Ale słuchajcie, jeśli coś jest powtórzone w kilku miejscach tak samo, w różnych źródłach, przeróżnych źródłach, to znaczy, że to pewnego rodzaju nabiera jakiejś prawdy. Tylko teraz warto to sprawdzić na sobie. Na sobie sprawdzić, w swoim otoczeniu. Jak to działa, o co w tym chodzi. I to wtedy już masz bardzo mocne potwierdzenie tego, czy to jest ok. I wracając do głównego punktu, jeśli idziesz na trening, rodzicu, i chcesz oceniać trenera, to się zastanów, czy tobie się nie odpalają jakieś kwestie z dzieciństwa, tobie się nie odpalają jakieś rzeczy. Czy dobrze, że ten trener tak musztruje, a może on nie musztruje, może on po prostu, to jest normalne zachowanie, tylko ty nigdy nie byłaś, nie byłaś trenerem i nie wiesz tego. Ja wiem, że rodzicu, ty najbardziej kochasz swoje dziecko, ja też mam córeczkę, wiem i zawsze się zastanawiam teraz zawsze z dwóch perspektyw. Czy to, co ja myślę, jest naprawdę moje? Czy to jest jakaś zaległa myśl, która powstała, kiedy byłem dzieckiem, ale teraz ona właśnie wychodzi na jaw, bo wreszcie mam dziecko i wiem, jak to jest mieć dziecko. Bo kiedy, słuchajcie, jest coś takiego, że ja będę myślał, że ja myślę, że ja wiem, to słuchajcie, bo ja powiem tak na przykład. Wiecie, nigdy nie zarobiłem miliona złotych, prawda? Jeszcze. I teraz tak pomyślę, a ja wiem, jak ja bym był milionerem, to ja bym... No i teraz, kiedy stoisz przed milionerem, to on powie, aha, okej. Czyli widać, że nie był, nie ma tego mindsetu pewnego typu. Książki jak poczytasz, okej, ja wiem, że poczytasz, ale pamiętaj, że jak w realu dostaniesz taki cash, to jest zupełnie inna bajka. I tak dalej, i tak dalej. Więc powiem ci szczerze, że warto się zastanowić, skąd się biorą u ciebie te myśli. I pierwsze jeszcze pytanie, czy one są twoje, te myśli. I tu kolejna rzecz, którą powiedział mi mój kolega Kamil, który jest bardzo bacznym obserwatorem.
Te myśli, jak ja to mówię, te myśli mogą nie być twoje, ale to mówi twój głos wewnętrzny, prawda? Ktoś ci tam je podpowiada i to ciężko, wiesz, bo skoro ty tak myślisz, to tak musi być. Skoro te myśli są od ciebie, prawda? Ale właśnie pytanie, czy one nie są ci narzucone przez jakieś zachowanie, przez jakieś, akurat w miejscu, w którym jesteś, jakieś inne rzeczy się znajdują wkoło, które ci podrzucają te myśli, bo ty jakieś masz skojarzenia. Ale właśnie o to chodzi, że ten głos nie będzie inny, on będzie twoim głosem. I pytanie, czy mu uwierzysz, czy ten głos jest skuteczny, czy ten głos jest prawdziwy tak naprawdę. I to jest istotne. Więc zapamiętaj, jeśli coś ci jest podrzucane, to kiedyś właśnie też w psychologii jest takie stwierdzenie, w psychologii, jakkolwiek to zabrzmi, że ty nie jesteś swoimi myślami. Czyli jak to, że myślisz, że jesteś słaby, bo coś ci nie wyszło przed chwilą, bo właśnie się zbłaźniłeś, a tak naprawdę pytanie, co znaczy się zbłaźnić, bo zrobiłeś coś tam, bo według kogoś, uznanej osoby w firmie, uznanej osoby w otoczeniu, ona to tak powiedziała i ty tej osobie uwierzysz. A dlaczego jej wierzysz? Dlaczego nie sobie uwierzysz? Że może ona powie to i ty od razu to przyjmiesz, a skąd się to wzięło? No z tego, że właśnie z tym, że nie mieliśmy własnego zdania, nasze zdanie było tłamszone. Hipotetycznie to jest jeden z wielu aspektów. Ale tak ci wrzucam to z tyłu głowy. Jeśli chcesz oceniać trenera, to najpierw zapytaj samą siebie, czy to nie są jakieś twoje stare, nieprzepracowane sprawy, które ty właśnie teraz odpalają ci się w momencie, kiedy masz wrażenie, że dzieje się coś niefajnego. Oczywiście są trenerzy, którzy są, nazwijmy to ogólnie rzecz biorąc, pod kątem moralnym, o, tak to uznaj, bo stoicy tego tak uczą, że pod kątem moralnym coś jest złe albo dobre, że oni są źli albo dobrzy, ale zastanów się, czy to też nie są trenerzy, którzy mają wiedzę. Ja korzystam z wiedzy Imopeksisu, psychopedagogiki, psychologii sportu. Cały czas mam kontakt z wieloma trenerami. I ja sobie patrzę i patrzę, że oni mają wysoką etykę działania. Przede wszystkim dziecko jest pierwsze, bo jeśli dziecko wychodzi niezadowolone z treningu, to jest moja kwestia do przepracowania czegoś, że w postaci prowadzenia treningu. Mogę mówić, a bo to dziecko jest niewychowane i tak dalej. Nie, ja nie umiałem może tym dzieckiem zarządzić, tak. Nie umiałem wpłynąć, nie zmanipulować, powtarzam, wpłynąć na dziecko, na te otoczenie, żeby temu dziecku pomóc. I tak to się bardzo często dzieje, słuchajcie, że my żyjemy swoją przeszłością, bo wiecie co, ostatnio takie fajne zdanie, stoicy to tak definiują, czym jest wdzięczność? Wdzięczność jest to, że widzisz dobro w swoim przeszłym życiu. Czym jest strach? Strach to jest to, że widzisz przed czymś, powiedzmy. Strach to jest to, że widzisz coś niepewnego w swojej przeszłości, prawda? Obawę i tak dalej. Więc pomyśl sobie teraz, jak możesz to po prostu zmienić. Nie jest to łatwe, od razu mówię, nie jest. To wymaga mega dużo działań, ale warte zrobienia, warte.
Tyle, rodzicu, piątka dla ciebie. A nawet to może jakiś zawodnik sobie obejrzeć, bo on sam zobaczy, jak on podchodzi do trenera. Jeśli to oglądasz, rodzicu, i znasz kogoś, kto ma dziecko zawodnika tam w wieku powiedzmy 16, 17, 20 lat, nawet może młodsze, to przerzuć to wszystko jako, że on też może postrzegać pewnego rodzaju swoje, bo ty mu, rodzicu, narzuciłeś pewne rzeczy względem trenera i jak ty to postrzegasz. Ja mam dużo sposobność do swobodnej wypowiedzi, bo robiłem sobie rezonans cybernetyczny i widzę, że muszę więcej mówić, tym większe myśli, lepsze myśli mi wychodzą, też czytanie i tak dalej, ale okej. Jeszcze raz, rodzicu, piątka dla ciebie, high five. Nie daj się po prostu za przeszłym zachowaniom, przekonaniom, oczekiwaniom, żeby one ci zabrały pewnego rodzaju szczęście, pewnego rodzaju spokój, spokój bym powiedział, spokój. Trzymaj się.